Pójdźże, pójdź, pójdź, Wojtalu, nie sromaj się, synu.
Et, nie pójdę Nanuśku, boć tam siła gminu.
Siła gminu! Gadajże, kto ci co uczyni.
Ej, wolę cię wrócić do domu, do świni.
Oj, głupi, nie rozumiesz ty swemu dobremu. Ja bym cię chciał oddać komu poczciwemu, żeby urobił z ciebie człowieka dobrego.
A boć ty mi Nanuśku nie dorobił czego? Wstyć ja mam ręce, nogi, każdy będzie robił.
Będzie cię do wszelakiej nauki sposobił, boś ty jeszcze głupi, nie wiesz co łacina, którą gdybym ja umiał, ubogi chudzina, nie robiłbym tak ciężko jak teraz cepami, co mi waszmość panowie raczą przyznać sami. A za też już inaczej, synu, być nie może. Pójdźmyż, tobie się w opiece polecamy, Boże. Wiesz jak owo u księdza, albo i we szkole żołnierz nigdy nie stanie. A u mnie w stodole do snopeczka wemłuci, obuchem po grzbiecie wysmaruje. Ach, biada prostakom na świecie. Czego ci nigdy nie życzę, mój drogi synalu, lecz byś mi był pociechą w moim ciężkim żalu. A zabyć też dał Pan Bóg, mógłbyś księdzem zostać. Jeśli byś tak wielkiej rzeczy nie mógł sprostać, przynajmniej się wyucz, żebyś był kantorem. To byś ty po kolędzie chodził po wsi z worem. Oto ci ta szkoła, szczęśliwa godzina. Dajże ją kurwantemu, piękna to łacina. A zabyś mógł zostać czym wielkim na świecie. Oddam cię tu do szkoły chociaż na dwa lecie.
Das tych ty tausend tausend. Słuchaj go, panie Klopa, czego tu szukacie?
Mam sam też potrzebeczkę.
Gadaj żywo, bracie.
Pierworodną przywiodłem dziecinę dlatego, o, by go kto nauczył czego niepodłego.
To mnie go dasz, pan Klopa, bo jest pedagoga.
Odpuść, miły panie, proszę was, dla Boga. A cóż to ten pedagog, rozpytą waszeci.
O w to, co owo uczy dobrze ludzkie dzieci. Daj mi go, pan Klopa, będziem ja go uczyć.
Świń już pasać nie będziesz, ani rolę włóczyć. Waszmości mi też było, przyznam się, potrzeba. A ponoć mi waszmości Pan Bóg zesłał z nieba. Wyćwiczcież mi to dziecię czego frantowskiego.
Lubą klop jest nie uczyć. Przyjmie przecie jego. A jak wiele ma lata?
Kiedy powódź była? Podczas mi go moja niewiasta pobiła.
Przecie jak wiele?
Ano, trzeba by spytać samy. Zda mi się, że trzydzieści lat ma przed żniwami.
Das tych ty tausend Teufel. Wielka to już ta klopa.
Dużyć, jak widzicie. Aleć on to uczyni, co tylko każecie. Lepszyć taki wielki niż mały pierdoła, bo on prędzej mozołom nauki wydoła. Waszmości go zalicam, bądźcież nam łaskawi, a niech mi tu czasu daremnie nie trawi.
Dobrze, będziemy ja go uczyć. Pasko masła trzeba, także trochę grajcary, na białego chleba.
A przyniosę wam jeszcze jaj na jajecznicę, bo wiem ja, że to waszeć dobrze radzi jecie.
Będzie deogratia za ten upominka, a ja też będę uczyć tego kurwa synka.
A zostańże, synalu!
A jakoż bez ciebie nie zostanę na nóżku, nie puszczę już ciebie.
A zostańże, synalu, będę ja tu bywał.
Idź, idź, dowiaduj się, jak się będę miwał. Naucz mnie wzdy, czego mój łaskawy panie, jakie tu ucieszne będzie rozprawianie.
Przyjdź do ławy, Dunklopa, do ławy, Asinie.
Oj, wytrwam ja u niego nie jedną godzinę.
A masz tabulka?
Tabulka? Coś ci to dziwnego, jakom żyw jeszcze nigdy nie słychałem tego.
Deszka, co na niej pisać.
Także powiadajcie, owóż jest po naszemu, wżdy ino gadajcie.
Słuchaj, klopa. Umiesz go greckie abecadło?
A na cóż wam, panie, jakieś greckie sadło?
Scribe alfa beta.
Wilk świnie chycha.
Scribe gamma delta.
Pojad i cielęta.
Scribe y zyta.
Zmyłem korzec żyta.
Scribe itta, titta, jotta.
Złapała mysz kota.
Das tych ty tausend Teufel. Ej, będzie mnie to bieda z tego klopa głupi.
Nie wytrwam ja u niego, niech go diabeł kupi.
Poczekaj. Napiszę go czego łatwiejszego. I no trzeba, żebyś się nauczył każdego. Avis tak.
Bocian ptak.
Ale nie tak.
Ale nie tak.
Avis tak.
Wróbel ptak.
Czego chcesz się nauczyć? Pytaj, co chcesz.
Wiele trzeba by mi się pytać.
Pytaj, co chcesz, śmiele.
Czemu wół większy niż mysz? Czemu mokra woda? Czemu pies mokry wyje? Skąd capia uroda? Czemu ziemia nam nie daje gwiazd jasnego nieba? Czemu nie mamy zboża, gdy nam tego trzeba? Czemu jedni panami, drudzy zaś w niewoli? Czemu nam brzytwa nie chce, panom szydło goli?
Das tych ty tausend Taufel. Klopa, ale mi tu upadł krytka mego. Podaj go prędko, podaj. Skłon głowa twego. Nie wytrwam skurwasyna, urwam go po grzbiecie.
A diabła z pani robicie, o cóż mnie bijecie?
Aha, jeszcze go napiszę piosneczkę jednego. Widzę, że głosa ma sposobna do tego. Awis ptak.
Wróbel ptak, bocian ptak, fina bzdzina, owóż na desce takowa łacina.
Awis ptak. Czegoś się go ty klopa naparła do szkoły.
Bo myślał, że w szkole nie tak bardzo boli.
O, boli, boli. Trzeba to tu bardzo mądrze gadać, mądrze się uczyć, słuchać, mądrze odpowiadać. A ty, klopa, swój rozum zgromadź w tej to mierze. Paś gąski i świnie, skup chmiel i z Bogiem żyj pierze.
Rata, rata, Nanuśku! Ratuj mą duszę, bo z wielkiej boleści w porcięta napruszę.
A ktoż tu tak krzyczy?
Jać Nanuśku wrzeszcze, wżdyć mnie znać po głosie, że się z nim nie pieszczę.
Toś nie pił miodu w szkole?
Piłem nie brzozowy, jeno z czegoś twardszego, podobno bykowy.
A już, że cię tak prędko we szkole witano.
Diabłać mi witano, w dupęć mi to dano.
O, chłop! Parząż cię ubił!
Ukażę ci Nanuśku.
Niechaj przy ludziach, portki zawiąż pomaluśku. Twe, twe! A cóż to tak śmierdzi? Kiż choroba w tobie.
A bom ja to Nanuśku nie musiał bzieć sobie? Niechby ciebie ją smarować kicakiem, pewnie też byś popuścił wczorajszym pęcakiem.
Diabeł mu podziękuję za takie łaciny. Żal się Boże, że dajesz im poczciwe syny. Znajdziemy nauczyciela grzecznego, zacnego, by mi ciebie wyćwiczył wkrótce co dobrego. Toć wół żyje i świnia i wilcy drapieżni. Lecz nie tak jako mędrcy. I też ludzie mężni. A teraz, synku, pójdźmy tego zdrajcę szukać. A znalazłszy, kosturem w grzbiet mu będziem pukać. Za co niechaj wieczny Bóg będzie pozdrowiony. I tu dialog skończył się, co był wyrzeczony.
I tu dialog skończył się, co był wyrzeczony.
Ostatka się domyślą, którzy mądrze sami. Niechaj nas raz cieszą młodzieńce z pannami.